Dobra, siema. Zagramy sobie w Outlasta. Nigdy nie gram w horrory.
Please, Blake.
Zrobię sobie 20, 15, 15 minut z niego. Gdzie jesteś? Boję się. I'm scary. And może być strasznie. Idzie. A, jest tutaj. Uciekł. Szybko. Aha! A!
Jesus, Blake, are you really sleeping?
Jezu, Blake, naprawdę śpisz? Nie śpię.
You should have slept last night.
Trzeba było spać wczoraj w nocy.
I had to get that hospital footage organized.
Musiałem zrobić ten materiał ze szpitala.
You were calling out some other woman's name.
Wykrzykiwałeś imię jakiejś kobiety.
What?
Co?
In your sleep.
We śnie? Jest Jessica chyba.
Jessica, I think. You know a Jessica?
Znasz jakąś?
Oh, no.
Nie, nie, śniła mi się.
I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Śniła mi się Jessica Gray, jak byliśmy dzieciakami.
Oh, yeah.
A, no, dawno, dawno, już o niej nie myślałam.
I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now.
Wkraczamy w obszar rezerwatu. Mam szukać jakiejś fabryki?
You said I'm looking for some sort of factory? Yeah.
Tak.
We can look, but there's nothing out here.
Może spróbować, ale nic tu nie ma.
Does look pretty empty.
No to na to wygląda.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
Ale rtęć w krwi. Musiała mieszkać daleko.
If you say so, man, you bought the time.
Okej, klient nasz pan.
We should record an intro while we're up here.
Powiedzmy, że nagrać tutaj jakąś wstęp. Fajny efekt małym
Production value?
Sure.
kosztem. Pewnie. Nie wiem, można to jakoś skipnąć?
You work my diaphragm with this thing on.
Przez to urejestrowanie audio będzie do dupy.
Audio's gonna be crap.
Będziemy musieli...
We'll have to... The fuck? Fuck. Sorry about that.
Kurwa! Przepraszam, lewy panel trochę słabo działa, ale już w porządku.
My panel's popped, but well, we're good.
Oh, that was exciting.
Nieźle.
Get as much of the landscape behind me as you can.
Uchwyć za mną jak najwięcej krajobrazu.
You got me?
Yeah, we're good.
Okej, okej.
Hum, hum. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather.
Kruk przy...
Havasupai, Havasupai.
Jedna... O, dobra, nieważne. Okej, ona się odstresowuje.
I'm Lynn Langermann, here for newstomorrow.net.
Newstomorrow.net.
We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane
Lecimy nad rezerwatem Havasupai w Arizonie Środkowej. Badamy genezę morderstwa niezliczonej
Hey, Lynn,
Doe.
kobiety. Ej, Lin, chyba nie powinnaś mówić morderstwa, nie mamy pewności.
I don't think you should say murdered. We don't know that.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
Mam powiedzieć, że się sama udusiła.
It's what the police report says.
Powiedz to, co mówi policja.
We may play this before the doctor interviews.
Może puścimy to przed rozmową z doktorem.
If this falls in the first 30, we need to get the word murder in there.
Jeśli wyjdzie nam pierwszej 30, musimy też raczej powiedzieć o płodzie, no bo...
We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece.
Dobra, spróbujmy zrobić tak, żeby wstęp pasował do całości.
Tell me when we're good.
Powiedz, kiedy zaczynać.
Okay, we're good.
Już możesz.
2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant and alone, on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest...
2 tygodnie temu znaleziono ciężarną kobietę błąkającą się bosą po niezużywanym odcinku autostrady, jakieś 150 km od naj...
We lost the engine. Fuck.
Jezus Chrystus! Co ten pilot odpierdala? 300 metrów, 250, 150, 160, 30, proszę Blake, nie chcę! Nie przypuszczałam!
Outlast. Witamy w Outlaście. Tak się zaczyna nasza piękna przygoda z horrorem. Horrorem. Tak, sobie tu damy. Okej. Tu Jessica. Jesteśmy w szkole? Jezus Chrystus! Pyk, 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 pyk. Kim on jest? Hey guys. Hey boy. Boy. Who are you? Hey boy. Boy. Dźwięki się nasilają. Dźwięki. Nie wiem, czy słychać dobrze dźwięki. Ale są przestraszne. Strasznie się boję. <gasps> Okej. Nie jesteśmy sami? Okej. No tak, bo my jesteśmy... Jest nasza kamera. Dobra.
Fuck.
Kurwa! Gdzie nasza ukochana
Lynn? Lynn!
Nie wiem, ja nie za bardzo jestem fanem horrorów, więc ja wątpię, żeby na tym kanale ktoś to oglądał. Okej, ale jeśli jest jakiś wariat, który lubi... Jeśli jest jakiś gościu, co by to oglądał, chociaż jeden. No mogę sobie pograć w tego Outlasta. Hys!
O, jakby było 10 wyświetleń chociaż. To mogę zagrać sobie w niego. Ważne wydarzenie trzeba nagrywać. No dzisiaj kamera. Nie ma.
Oh, shit.
O, w mordę.
Jesus.
Jezus, nie ma.
No, there's no bodies.
Nie ma ciała. Jej tu nie ma.
She's not in here. Lynn!
Lynn?
Lynn!
Co się z nią stało? O, to jest standard. To jest wizytówka od... Żeż kurwa, kurwa, kurwa!
Oh, fuck me! Fuck, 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 fuck!
Wiecie co?
That not happened in the crash.
Chyba nie chcę w tej gry.
Fuck this.
Trzeba, jesteśmy pojebani, trzeba to...
Lynn.
Ja nie wiem. Obudzić się w takim czymś. Okej. No nie widać, gdzie tu trzeba... Alt. Ja mam... Nie! Nie chcę tam. Ale jest światło, jest światło.
The town.
Jest jakaś wioska, dzięki Bogu, myślałem, że tu nie ma żywego ducha. Kurwa, bym się wcale nie cieszył, że jest jakaś wioska, naprawdę.
Miles from anything.
Nie wiem, co ja bym... Ja pierdolę, nie wiem, co ja bym zrobił w takim miejscu. Ja trzeba iść do przodu, no kurwa. Pierdolę, trzeba byłoby... Ja bym nie chciał do tej wioski ogólnie iść.
Hello?
Zapukaj. Halo, zgubiłem się, jestem ranny.
I'm lost.
Otwieraj, szmato.
And hurt.
Ja bym nawet sobie wziął tą łopatę do obrony, serio. Ale okej. Nie potrzebujemy, to nie. Tam jest światło. Nie, powiem takie... Harara. Tutaj trzeba wejść na pewno. No cześć. Szmato. Agresja mi się ogólnie włącza, takie jak mi ktoś to jest... Nie trzeba nagrywać? To jest bardzo ważne. Ja stąd nie wychodzę, nie?
Ile tego materiału? Dobra. Jeszcze 7 minut. Dzień dobry. To za pojebana wioska. A.
That's fucked up.
Przecież to jest pojebane. Trzeba się to nagrać. To jest kurwa pojebane. Okej. Okay. Bo... O kurwa! Pierdolone dźwięki, no. Pierdolę, pierdolona gra. O, dobra, dzień dobry. Tu ktoś? Okej. Dobra. Okej. A żeby materiał nie był za długi. 5 minut jeszcze, okej. Elo, elo. 3, 2, 0, chuje jebane.
Satanas.
Satanizm, daj, szatan, coś tam. Bóg.
Like Satan. Something.
O rany.
God.
Nie wiem, ty jesteś kurwa ogólnie chłopie popierdolony, nie? Jesteś pojebanym gościem, że to robisz. Okej, przeczytajmy. Dzieci nadchodzi, szykuj nóż, dzieci nadchodzi, czas się ciąć już. Matko wroga splalona, Boże tworzy. Trzyma burza, nie musimy czekać już. Nie chcę tego kurwa gówna czytać, serio. To jest, wypierdalaj z tym, nie czytamy tego. Jakieś popierdolenie trzeba i rozjebie cię chłopie teraz. Jeden, dawaj kosę kurwa rozjebiemy dziwka.
What in... God.
Boże, co to jest? Fucking shit. Dobra, bateria pada. Okej. Się nie przejmuję. Nie, nie zmieniaj. Oj, zmienił. Okej.
Jaki mały słodziak. Łatwiutka ta gierka jest. Łatwiutka. Jest jeden strasznie popierdolony. Ja w ogóle jakbym widział taką wioskę, w drugą stronę bym szedł.